Z nami sportowiec roku powiatu aleksandrowskiego, znany kibicom Gromdy jako Scarface. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Dobrze widzieć cię z powrotem. No i powiedz nam, jak to jest, że człowiek jednak ma w sobie taką potrzebę, żeby tutaj do tego ringu Gromdy wrócić?
Kurde, no ja to mówię, robię to, co kocham, więc wracam tutaj jak najczęściej. Zdrowie już pozwoliło na to, żeby wrócić szybciej. Wnioski wyciągnięte, rany zagojone, więc jestem gotowy.
No właśnie o to chciałem zapytać, o tę ostatnią walkę. To dla ciebie bardziej nauka, jakaś zadra w sercu, bo rozumiem, że taka chęć, aby powrócić jak najszybciej, to będzie możliwe, była w tobie.
Kurczę, zadra, no zadra może nie zadra. Z każdej walki staram się wyciągać wnioski. Myślę, że już jestem na tyle dojrzały, że potrafię to robić. Ostatnio ułożyło się nie po mojej myśli. Tak miało być, tak jak już to powtarzałem wcześniej, więc jestem tutaj po to, żeby pokazać, że to był po prostu błąd w sztuce.
Jesteś kolejnym zawodnikiem, a takich zawodników w Gromdzie jest bardzo dużo, który też nie tylko sam siebie rozwija, trenuje dla siebie, ale też uczy innych. Czy to jest coś, trenowanie innych, co sprawia, że ty jesteś lepszym zawodnikiem?
Tak, jak najbardziej. Tym bardziej jak widzę, że te lekcje, które przekazuję i to, co robię na sali z moimi podopiecznymi, dają efekty. Myślę, że to buduje mnie jako człowieka, jako zawodnika i jako trenera małymi kroczkami.
Ostatnie pytanie, bo robi nam się kolejna bardzo międzynarodowa gala, takie polsko-zagraniczne pojedynki. Dla ciebie ma to znaczenie, czy to jest walka z zawodnikiem z zagranicy czy z Polski?
Myślę, że to jest taki dodatkowy zastrzyk, może nie adrenaliny, ale takie dodatkowych emocji, bo jednak z Polakami, no wiadomo, Polacy są mocni, ale tutaj oni przyjechali, Anglicy czy Uzbekowie też są, przyjechali nas tutaj sprawdzić, więc myślę, że wszyscy jesteśmy gotowi na to, żeby ich przywitać.
Klimatyczne ławki, siedziska starszyzny i elitarne balkony. Piątunio mordo! Zbieraj ekipę i wpadajcie na konkretne osiedlowe solówy. To będzie siwy dym i nie będzie miękkiej gry. Gromda 12. Osiedle lat 90. Już 3 marca. Kup pay-per-view na gromda.tv.